Dzień dobry, dziś o pulsarach, fascynujących i zaskakujących obiektach astronomicznych. Czym są, jak świecą? O tym w kolejnym odcinku Nieba na dłoni. Już sama historia odkryć pulsarów nadaje się na scenariusz filmu popularno-naukowego. Odkryte zostały przez przypadek pod koniec 1967 roku przez astronomkę Jocelyn Bell, będącą doktorantką profesora Anthony'ego Hewisha w obserwatorium w Cambridge. Jej zadaniem miało być badanie bardzo odległych obiektów astronomicznych, tak zwanych kwazarów. W 1967 roku Bell zaobserwowała za pomocą skonstruowanego przez siebie radioteleskopu, że źródło radiosygnałów oznaczone symbolem CP1919 wysyła regularne impulsy w odstępach 1 i 34 setnych sekundy. Bell i Hewish po pierwszej obserwacji pulsara podejrzewali, że regularne impulsy fal radiowych mogą pochodzić od aktywności cywilizacji pozaziemskich i oznaczyli ich źródła trochę żartobliwie jako LGM, Little Green Men, małe zielone ludziki. Inni astronomowie wykazali później, że pulsary są szybko rotującymi gwiazdami neutronowymi. Była to pierwsza obserwacja gwiazd neutronowych, choć ich istnienie przewidziane zostało już w 1938 roku przez rosyjskiego fizyka Lwa Landaua. Gwiazda neutronowa jest gwiazdą zdegenerowaną, powstałą wskutek ewolucji gwiazd o dużych masach rzędu 8-10 mas Słońca. Powstają podczas wybuchu supernowych. Materia składająca się na gwiazdy neutronowe jest niezwykle gęsta. Przy średnicy 10-15 km gwiazdy tego typu mają masę od 1,4 do 2,5 mas Słońca. Łyżeczka materii neutronowej ma masę około 6 miliardów ton. Powróćmy jednak do pulsarów. Bardzo charakterystyczną cechą tych obiektów astronomicznych jest wysyłanie w regularnych, niewielkich odstępach czasu impulsów promieniowania elektromagnetycznego, najczęściej promieniowania radiowego. Pulsary często porównuje się do takich kosmicznych latarni, które wysyłają swoje błyski w zakresie fal radiowych. Każdy pulsar jest niepowtarzalny, bo posiada nie tylko inny okres rotacji czy okres wysyłania impulsów, ale przede wszystkim unikatowy jest uśredniony wykres samego impulsu. Taki wykres nazywany jest profilem pulsu i jest tak samo niepowtarzalny jak odcisk palca człowieka. Dzięki swojej olbrzymiej masie okres obrotu pulsara dorównuje stabilnością zegarom atomowym. Tak wielka stabilność okresu miała duże znaczenie dla odkrycia pierwszych planet pozasłonecznych. W 1992 roku Aleksander Wolszczan odkrył planety krążące wokół pulsara o pięknej nazwie PSR 1257+12 w gwiazdozbiorze Panny.
Trzymamy kciuki, aby polski astronom otrzymał za to odkrycie Nagrodę Nobla. No właśnie, upragniona przez naukowców Nagroda Nobla. Antonemu Hewishowi za odkrycie pulsarów przyznano w 1974 roku Nagrodę Nobla w dziedzinie fizyki. Pominięcie Jocelyn Bell podczas przyznania Nobla uważa się za jedną z najbardziej kontrowersyjnych decyzji w historii naukowych Nagród Nobla. Pulsary są bardzo medialnymi obiektami. Bardzo dobrze się ich słucha. Oczywiście sygnały radiowe, które wysyłają, nie są słyszalne dla ludzkiego ucha, ale te zamienione na fale dźwiękowe już tak. Posłuchajmy, jak pięknie brzmią takie kosmiczne, pulsarowe radyjko. A sygnał, który Państwo usłyszycie, został zarejestrowany przez największy polski radioteleskop RT4 w Centrum Astronomii UMK w Piwnicach pod Toruniem.